Więc hej, cześć, słuchajcie, dzisiaj pijąc soczek Capri-Sonne, którego, który w ogóle uwielbiam, otwieramy go właśnie. Okej, otwarty. Mm. Będziemy sobie mówić o założeniach na mój temat, więc zaczynamy! I teraz powinno być takie intro, ale nie mamy intro, więc wejdę ja. Ciao, baby. I hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i tak jak mówiłam, pijąc soczek Capri-Sonne będziemy sobie mówić o założeniach na mój temat, które pisaliście na Instagramie. Niektórych założeń jestem naprawdę... Mm, mm, jestem zaskoczona. <laughs> Ale jakby to pokazuje, jaką ja mam opinię w internecie i ta opinia jest zła. <laughs> Zacznijmy sobie od samego początku. Mm. Pomysł na ten film wyszedł dlatego, że wszyscy to nagrywają i mówię, to ja też nagram, bo czemu nie? Mm. Plus jestem naprawdę bardzo ciekawa, znaczy byłam bardzo ciekawa tego, co o mnie myślicie, um, jaką sprawiam wrażenie, jakiej osoby sprawiam w internecie. I tak jak mówiłam, wyszło, że źle. Ale zaczniemy sobie od samego początku, więc tak. Pierwsze założenie na mój temat. Masz słomiany zapał. Zupełnie jak ja. I tutaj muszę powiedzieć, że nie, kompletnie <laughs> nie. Kompletnie to nie jest, to nie jest to, to nie, ja nie mam słomianego zapału. Ja mam, oczywiście rozumiem, czemu się tak wydaje, że ja mam słomiany zapał, ponieważ na przykład mówiłam, że będę się uczyć hiszpańskiego, a później słabo wyszło z tego cokolwiek. Jednak to nie jest tak, że ja mam słomiany zapał, że mam jakiś pomysł i, i muszę go szybko zrealizować i później od razu się wycofuję, bo nie chcę go realizować. Nie, najczęściej wychodzi dlatego, że nie mogę robić pewnych rzeczy, dlatego, że nie mam czasu. Ja biorę na, na siebie bardzo dużo rzeczy często, ponieważ uwielbiam się angażować w bardzo dużo rzeczy i gdybym mogła, angażowałabym się we wszystko. Bym jeździła i ratowała żółwie na Nowe, w Nowej Zelandii, um, bym uczyła y, całe, przez całe sześć miesięcy, całe pół roku, takiej zimy powiedzmy, we Włoszech, w Alpach, uczyłabym dzieci narciarstwa. Um, jednak nie ma na to czasu, ponieważ mam studia, ponieważ mam kanał, ponieważ mam pracę, ponieważ mam chłopaka, mam przyjaciół i... I później, wiecie, później dzieje się tak, że ja biorę sobie, wymyślam sobie różne rzeczy, które chcę robić, tak na przykład właśnie ten hiszpański, o którym wam wcześniej mówiłam, i później wychodzi na to, że ja nie mam czasu tego robić, nie mam czasu, żeby uczyć się hiszpańskiego, więc robię to bardzo powoli, robię to bardzo niesystematycznie i to nie wychodzi z tego, że ja mam słomiany zapał, że szybko odpuszczam, tylko dlatego, że ja po prostu biorę za dużo rzeczy i nie jestem dobra w organizacji swojego czasu, bo też często w związku z tym, że jestem w pracy cały tydzień i na przykład przez weekend jestem na studiach od godziny ósmej do godziny osiemnastej, dwudziestej, to w tym momencie, jeszcze do tego dochodzą egzaminy i pisanie magisterki, to w tym momencie ja po prostu padam na twarz. I do tego jeszcze dodajcie moje treningi, ponieważ ja jeszcze mam swoje treningi, więc to już w ogóle, no, widzicie, ile ja rzeczy robię normalnie i jeszcze do tego sobie dokładam milion innych. Więc to nie jest słomiany zapał.
Tylko brak czasu. Kolejne. Jesteś ziomeczkiem na sto procent. Tak. <laughs> Jestem ziomeczkiem na sto procent, zdecydowanie. Ja w ogóle, ja w ogóle uważam, że jakby wszyscy o mnie myślą, że ja właśnie jestem takim ziomeczkiem, takim, takim ziomkiem, ziomeczkiem, że ja mam luza. <laughs> I ja ogólnie, ja ogólnie, no jestem ziomeczkiem, tak to prawda. Wolisz towarzystwo facetów? Powiem tak. To jest prawda, to jest prawda, ale to dlatego, że ja się rzadko nie, nie dogaduję się z dziewczynami. Dlatego, że właśnie, chyba dlatego, że właśnie jestem ziomeczkiem, o czym mówiłam wcześniej, ja po prostu nie dogaduję się z laskami. I, i to jest mój problem. Ja bardzo nie lubię siebie w związku z tym, ponieważ chciałabym mieć, wiecie, mieć dużo koleżanek, z którymi mogę pogadać, z którymi mogę sobie robić, wiecie, babskie wieczory i tak dalej, ale ja się po prostu z dziewczynami często nie rozumiem. I problem jest taki, że ja bardzo luźno podchodzę do bardzo dużo spraw, ja kompletnie inaczej mi się wydaje niż dziewczyny podchodzę do, do związków na przykład, czy też kompletnie inaczej podchodzę do, do jakichś takich życiowych wyborów, do, do ślubu, czy do, czy do małżeństwa właśnie. I tutaj chyba najbardziej to jest taka różnica pomiędzy mną a dziewczynami, ale też w związku z tym, że jestem ziomeczkiem, ja bardzo dużo mam taki dystans i mam taki luz i, i, i ja się po prostu nie dogaduję w związku z tym z dziewczynami, bo ja się nie wkurzam o takie rzeczy, o które się wkurzają normalnie dziewczyny. Więc dlatego się chyba z nimi nie dogaduję, bo po prostu nie nadajemy na tych samych falach. I wiem tutaj jeszcze o co chodzi. Tutaj jeszcze chodzi o to, że ja nie lubię, bardzo nie lubię fałszu, kłamstwa, nie mówienia sobie wprost, obgadywania się za plecami, mm, takiego właśnie fałszu w przyjaźni, w relacji. I jeżeli czuję, że dana osoba jest taka trochę, wiecie, fałszywa wobec mnie, że ze mną mówi co innego, a za plecami powie kompletnie co innego, to ja w tym momencie zrywam tą relację i mówię jakby nie, dziękuję bardzo. I to jest też to, że mm, ja taka nie jestem. Ja prosto w twarz, bardzo szczerze mówię, co mi się nie podoba, co mi się podoba, ym, dlaczego lubię daną osobę, dlaczego jej nie lubię i, i po prostu chyba dlatego też dziewczyny mnie nie lubią, bo dziewczyny nie lubią szczerości. Nie lubią, kiedy koleżanka im powie, masz brzydkie buty, bo masz brzydkie buty po prostu. Tylko lubią właśnie komplementy, lubią, kiedy się im mówi, nawet jak ma brzydkie buty, że są ładne. I ja, ale ja tak nie potrafię, nie potrafię tak prosto w twarz ci powiedzieć i okłamać, że tak jest.
Bo tak nie jest. Jeżeli według mnie tak nie jest, to tak nie jest. I tyle. Okej, lecimy dalej, bo rozgadałam się. Masz do siebie mnóstwo dystansu. I tak, tutaj już o tym wcześniej troszkę mówiłam. Mam bardzo dużo dystansu do siebie. Mm, potrafię się śmiać z siebie, śmieję się tak naprawdę cały czas z siebie i potrafię robić z siebie w głupka i głupie miny. I też w związku z tym zdobywam sympatię ludzi, ponieważ wiadomo, że ze mną zawsze będzie luźno i fajnie i śmiesznie. Ale teraz sobie trochę nawsadzałam, nie? <laughs> Ze mną zawsze jest luźno, fajnie i śmiesznie, słuchajcie. Jesteś super dziewczyną, nie spinasz się, nie robisz scen, just chillin'. Tak. <laughs> Tutaj muszę nieskromnie powiedzieć, że tak jest. Mój chłopak może to potwierdzić, chyba, mam nadzieję, że potwierdzi, ale ogólnie tak, no trochę tak ze mną jest, że ja nie robię scen w ogóle, nienawidzę czegoś takiego, nienawidzę żadnych scen zazdrości, jakichś dramatów, jakichś kłótni o byle gówno, nienawidzę tego, po prostu to nie jest dla mnie, ja tak w relacji się nie zachowuję. Jeżeli coś mi nie pasuje, to ja szczerze przychodzę z sercem, duszą, po prostu umysłem na dłoni i mówię, słuchaj, nie pasuje mi to i to, według mnie powinniśmy to zmienić. I w tym momencie negocjujemy. Ja mówię, że ja bym chciała, żeby to wyglądało tak, mój chłopak mówi, że chciałby, żeby wyglądało tak i jakoś, jakoś tam się spotykamy gdzieś tam. Też yy, w związku z tym, że my tak pomiędzy sobą bardzo szczerze rozmawiamy, co moim zdaniem nie zdarza się w związkach i często żartujemy sobie, że jesteśmy taką patologiczną, patologiczną troszkę parą, ponieważ no, zachowujemy się troszkę inaczej, bo bardzo dużo rozmawiamy. Jeżeli czujemy się z czymś źle, to po prostu rozmawiamy. Jeżeli czujemy się z czymś dobrze, to też sobie mówimy. I w związku z tym nasza relacja jest bardzo szczera i bardzo, wydaje mi się też dzięki temu prosta, nieskomplikowana, tak jak bardzo dużo dziewczyn, wiecie, te wszystkie teksty pod tym domyśl się. Albo nie powiem ci, o co mi chodzi, bo masz sam to wymyślić. Albo nie powiem ci, że chciałabym prezent, bo powinieneś się domyślić, że chcesz prezent. No ja takich rzeczy kompletnie nie robię. Jeżeli wiem, że na przykład zbliżają się moje urodziny, ktoś może o nich nie pamiętać, to mówię, ej siema, słuchaj, zbliżają się moje urodziny i ja wiem, że chciałbyś mi dać prezent, ale po prostu nie będziesz pamiętał o tym, że w tym dniu mam urodziny, więc mówię ci, że są tego i tego dnia, a tutaj masz listę rzeczy, które chciałabym dostać i wybierz sobie po prostu jedną rzecz i ja będę przeszczęśliwa. I jakby, jeżeli wiedziałabym, że mój partner jest spontaniczny i taki, że sam to wymyśli, to bym tego nie podrzucała, ale jeżeli wiem, że on taki nie jest, to po prostu to zrobię. Żebyśmy oboje byli szczęśliwi w tej relacji. Ja będę szczęśliwa, ponieważ ja dostanę prezent, który chciałam, bo dam, dam mu listę, plus będę szczęśliwa, ponieważ pamiętam o moich rodzinach, a on będzie szczęśliwy, dlatego że ja będę szczęśliwa i tyle. <laughs> Więc y, tak, jestem w relacji, w, w byciu z drugą osobą. Wydaje mi się, że jestem bardzo taka dobra, że jestem naprawdę spoko dziewczyną.
Tak mi się wydaje. Ale wiecie, to, to też trzeba trafić na odpowiednią osobę, bo wiem, że niektórzy faceci po prostu nie zdzierżyliby mojego charakteru, takiego właśnie, że ja wszystko szczerze powiem i ja wszystko po prostu i skomentuję i ja powiem, że to mam, że to wolałabym, żeby było tak. Ja wiem, że faceci nie lubią po prostu dominujących lasek, i, a ja troszkę taka jestem, że jestem, jest mnie pełno i ja dużo dominuję i ja dużo mówię i, i dużo, dużo facetów mogłoby być przez to przytłoczone. A ja znalazłam takiego, co nie jest przytłoczony. Więc fajnie. Rzadko jesteś poważna. Tak naprawdę nigdy chyba nie jestem. Jestem poważna, jeżeli muszę być poważna, ale jeżeli nie muszę być poważna przez osiemdziesiąt procent czasu, mniej więcej tak jest, to wtedy kompletnie nie jestem poważna. Ja w ogóle, jeżeli czuję na przykład na wykładach, co powinnam być poważna, a powinnam być poważna w odpowiedzi, jeżeli ja czuję na wykładach, że ja mogę sobie zażartować, na przykład i widzę, że wykładowca to jest ziomeczek, to ja to zrobię. Ja po prostu wezmę i zażartuję i, i będę żartować, żartować bardzo dużo i przy każdej okazji. I może dlatego wykładowcy mnie lubią, a niektórzy mnie po prostu nienawidzą. Też słuchajcie, powinnam być poważna, jak miałam kurs na prawo jazdy i miałam egzamin na prawo jazdy. Wyszłam na plac. Na plac prawo jazdy. I w związku z tym, że musiałam wyczuć, czy pan jest taki, że mnie przepuści, czy mnie nie przepuści, więc tak spojrzałam na niego i mówię, duży ruch dzisiaj, co nie? A on na mnie spojrzał jak głupka, nie skomentował i tylko powiedział, poproszę pani dowód osobisty. Ja w tym momencie mówię, uuu, z tym panem nie ma żartów. I w tym momencie musiałam być poważna. Więc jak, jak chcę, to umiem, ale rzadko chcę. Nie do końca lubisz klasykę. Tak, to jest zdecydowanie prawda, ale prawda dlatego, że ja muszę się do czegoś przyznać. Przyznam się, że ja bardzo mało lektur szkolnych przeczytałam. Bardzo, bardzo. Mogę je chyba wymienić na palcach jednej ręki. Nie mówcie moim polonistom. Ogólnie, słuchajcie, sprawa jest taka, że ja naprawdę nie lubię klasyki. Nie lubię klasyki, ale klasyki nie lubię polskiej. Lubię na przykład klasykę angielską. Lubię klasykę ruską, em, ponieważ na przykład właśnie Mistrz i Małgorzata czy Zbrodnia i Kara. A z angielskiej uwielbiam Jane Austen, nie lubię Bronte, ponieważ to kompletnie nie mój klimat. Ale, ale czytałam Bronte i, i przeczytałam ją. To jest w ogóle hit. A jeżeli chodzi o klasykę polską, Adamy Mickiewicze, Sienkiewicze, Bolesławy Prusy, kompletnie nie. Nie, ja nie umiem, ja nie umiem tego czytać, ja nie potrafię tego przeczytać, do mnie to kompletnie nie dociera i po prostu no ja nie czuję się w tym klimacie, nie czuję się w tym, dlatego tego nie czytam, więc nie za bardzo lubię klasykę, ale polską. Jeżeli chodzi o inną klasykę, to już kompletnie inny temat, ponieważ na przykład angielską lubię, bo Jane Austen jest jedną z moich ulubionych autorek. Jesteś ścisłowcem? Kompletnie nie.
Nie umiem w matematykę, nie umiem w geografię. Co jest śmieszne, umiem trochę w fizykę, ponieważ rozumiem fizykę, ale nie umiem jej liczyć, ale rozumiem, o co w niej chodzi jakby i rozumiem definicję i wszystko, ale nie umiem jej liczyć, bo nie umiem matematyki. Mm, umiem w biologię, ale tylko umiem w biologię człowieka, w anatomię i takie rzeczy. Kompletnie nie umiem w roślinki i inne takie. I umiem trochę w chemię. I w chemię umiem dlatego, że po prostu miałam dobrych nauczycieli, którzy mnie dużo nauczyli. Eee, I po prostu mm, chemia była dla mnie prosta do skumania. Bo jeżeli to było to, to to było to i, i tyle. Więc chemię kumałam, ale matematyki kompletnie nie i fizykę tak średnio, a geografię to już w ogóle, powiem wam, że się gubię w windzie, więc nie, nie jestem ścisłowcem, jestem typowo humanistą, zawsze lubiłam historię, zawsze lubiłam polskie, zawsze lubiłam W O S, zawsze lubiłam wszystkie takie kulturowe, plastyczne rzeczy, więc jestem typowo artystą, humanistą. I, i takie kierunki zawsze obierałam i w te przedmioty byłam zawsze najlepsza, więc tak właśnie jest. Więc kompletnie nie jestem ścisłowcem. Masz ogromną łatwość w nawiązywaniu znajomości. Tak, <laughs> tak, mam, ale, ale to dlatego, że właśnie jestem taka otwarta i, i troszkę u nas w Polsce, u nas w kraju, nasza narodowość jest bardzo zamknięta na ludzi, wiecie? Um, był taki, był taki program, program taki, w sumie część programów, Dzień Dobry T V N, w pewnym momencie był taki Amerykanin, taki e, czarnoskóry Amerykanin, krzesło skrzypiało, czarnoskóry Amerykanin. I ten Amerykanin miał tak, że poszedł na ulicę w Warszawie i zaczepiał przypadkowe osoby, żeby z nim tańczyły czacze. I na przykład ja, gdybym ja spotkała takiego mężczyznę, który zaprosiłby mnie do tańczenia czaczy na środku ulicy, to oczywiście poszłabym w to jak w dym i bym tańczyła bez problemu, nawet bez muzyki i z nieznajomym. Nie ma problemu, ja to zrobię. Ale bardzo dużo osób właśnie yy, od razu uciekało. Jak widziało, że to jest w ogóle ktoś, kto mówi po angielsku, to pierwsza rzecz to o Jezu, uciekam, bo on mówi po angielsku, jeszcze o coś mnie zapyta, ja nie znam odpowiedzi. Druga rzecz, on tańczy na środku ulicy. I trzecia rzecz, on jest czarnoskóry. Więc i te, te trzy rzeczy, wydaje mi się, yy, powodowały to, że wszyscy od niego uciekali. Wszyscy. On nie złapał żadnej dziewczyny, żadnego, nikogo. Kompletnie. Żadna osoba do niego nie podeszła. I moim zdaniem to jest takie, że ludzie są zdziwieni, czemu jestem taka otwarta i czemu ja od razu przychodzę i ja się pytam o wszystko. Bo to jest tak, że ja lubię pytać, ja lubię rozmawiać, ja lubię komunikować, ja lubię być taka otwarta, ja lubię rozumieć. I w związku z tym ja mogę z kimś siedzieć i na przykład ja mogę prowadzić rozmowę, ja mogę pytać i wtedy ja tylko jakby czekam na odpowiedź. I ja, ja po prostu jestem taka, że jestem otwarta i chyba w związku z tym przyciągam ludzi. No i też pewnie też ten dystans do siebie, to, że ja się umiem śmiać z siebie, że ja mogę z siebie robić żarty, że na temat świata lubię robić żarty i ogólnie jestem takim żartownisiem heheszkiem, no to chyba dlatego ludzie mnie po prostu lubią i, i dlatego mam, mam taką łatwość w nawiązywaniu relacji. Jesteś super.
Tak, Karolinko Kombuk, jestem super. Dziękuję. Dziękuję, ty zawsze potrafisz poprawić mi humor taką cudowną wiadomością, jak jesteś super. Okej. O, kolejna od Karolinki. Myślałaś, że Kombuk jest słaba, a okazała się zajebista. Tak szczerze było. <laughs> Muszę to przyznać, że tak było. Ponieważ my się z Karoliną nie poznałyśmy osobiście, dopóki nie było chyba targów książki w Krakowie w zeszłym roku. I wtedy dopiero poznałyśmy się osobiście i wtedy dopiero powiedziałam sobie, ale to jest spoko laska. Ona już wtedy nagrywała na YouTubie i ja nie wiedziałam za bardzo o czym, o czym, jak, co o niej myśleć, bo jak ja kogoś znam tak z internetu, to wiecie, kreacja w internecie, a osoba to kompletnie dwie inne rzeczy. I okazało się, że Karo jest świetna, jest zajebista, bardzo ją kocham i love, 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 wysyłam dużo. Mm. Zawsze masz pozytywne nastawienie do poznawania nowych rzeczy. Nie mam, jeżeli jest to związane z byciem gdzieś wysoko. Bo ja mam taki problem, że ja ogólnie mam lęk wysokości. Więc jeżeli jestem gdzieś wysoko, to nie, nie lubię takich rzeczy. Ale ogólnie tak, ja bardzo lubię przygody i w związku z tym, że lubię, jestem taką panią przygodą, taką Miss Adventure. I w związku z tym, że jestem Miss Adventure, to ja uwielbiam przygody i uwielbiam mm, nowe rzeczy próbować, smakować, jeździć, odkrywać i tak dalej. Starasz się być fit. I tutaj sprawa jest taka, że ja jestem fit. <laughs> Ja tylko mam taką kreację, że nie jestem fit. Ja jestem naprawdę bardzo fit człowiekiem. Ja y, prawie że codziennie jestem na treningu. Y, moja dieta jest dość taka, powiem szczerze, zrównoważona. Y, mniej więcej liczę sobie kalorie, co kiedy jem, ile spalam i tak dalej, więc moja dieta jest naprawdę bardzo fit, a że na filmach na przykład jem coś słodkiego, to jem zawsze mało tego słodkiego, y, tyćko, lub czasami wezmę tylko gryzka, Ym, lub jest to na przykład mój cheat day i wtedy mogę sobie zjeść. A tak to nie. Magda Gessler to twoje bóstwo. Tak, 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 trzy razy tak. Uwielbiam Magdę Gessler, uwielbiam Magdę Gessler, uwielbiam jej profil na Facebooku. Ona jest cudowną kobietą, ona jest po prostu tak zabawna, taki ma dystans do siebie, tak ona się zachowuje, jest tak charyzmatyczna, tak otwarta, tak cudowna. Naprawdę, według mnie to jest świetna kobieta. Świetna jest w związku z tym, że mm, pomimo bycia taką celebrytką, ona kompletnie tego nie zauważa. I to widać w jej wypowiedziach, czy też w tym, co napisze, czy też w tym właśnie, jak ona się zachowuje, jak pozuje do zdjęć i tak dalej. Ma mega dystans do siebie, co jest cudowne. Po prostu ludzie powinni się nią inspirować. Jest otwarta na nowe kultury, na nowych ludzi. Nie zamyka się w tych takich, wiecie, okowach takiej polskości, tylko po prostu jest otwarta.
I, i ja ją uwielbiam, naprawdę. Magda Gessler to moje bóstwo. Przyznaję to, przyznaję. Jesteś bardzo energiczną osobą, lubisz spontaniczne decyzje. Jestem mega energiczna, to prawda, ale czasami mam taki dzień, że kompletnie mi się nic nie chce i wtedy siedzę i zamulam, naprawdę, mam takie dni. Jeden na miesiąc, ale mam. Yy, I lubisz spontaniczne decyzje. Uwielbiam spontaniczne decyzje. Dla mnie w ogóle moje całe życie mogłoby być takie właśnie spontaniczne, ale spontaniczność u mnie wiąże się też z odpowiedzialnością. To nie jest tak, że ja zrobię coś, co wiem, że na przykład komuś zrobi krzywdę, albo ja mogę sobie zrobić krzywdę. Nie, moje decyzje są oczywiście spontaniczne, moje podróże, moje przygody są najczęściej spontaniczne, jednak nie robię czegoś, co mogłoby przynieść coś złego mi, komuś czy światu. Przynajmniej staram się. Masz mega dystans do siebie i trochę kąśliwy humorek. I tak, no znaczy trochę, moim zdaniem bardzo. <laughs> Skończyło nam się Capri-Sonne, niestety, szkoda. I słuchajcie, że y, trochę tak jest, że ja jestem taka troszkę, e, taka, powiem szczerze, flirciarsko, taka yy, drocząca się. Ja lubię się droczyć z ludźmi, ale tak właśnie w takim sympatycznym, tak sympatycznie, tak troszkę flirciarsko właśnie, żeby troszkę ich tak otworzyć, zagadać, troszkę tak, wiecie, żeby pokazali mi, że oni też troszkę mają do siebie dystansu. Um, no i też ja sobie wtedy też z siebie troszkę też żartuję, staram się przynajmniej, więc troszkę mam kąśliwy humorek, tak, to, to muszę przyznać, okej. Kulturalna szafa może wcale nie jest taka kulturalna. Tak naprawdę to jest chamski regał. Tylko ukrywam się pod pseudo kulturalna szafa. Jesteś wysoka i mega szczupła. Tak szczerze nie jestem aż taka wysoka. Mam metr siedemdziesiąt i jestem szczupła, ale nie mega. Jestem bardziej tak, powiedzmy, atletycznie szczupła. Jestem sportowo szczupła. Jestem umięśniona. E, mam zarysowane biodra, mam zarysowaną talię, mam zarysowany biust i tyłek. Jednak jest to po prostu dlatego, że mam to wypracowane mięśniowo. I mogę powiedzieć, że jestem szczupła, dlatego że nie ma u mnie zbyt dużo tłuszczu, ale nie jestem mega szczupła, bo na przykład mogłabym być jeszcze bardziej szczupła, gdybym pozbyła się troszkę mięśni. Nie lubisz kryminałów. A tutaj się mylicie. Uwielbiam kryminały. Uwielbiam kryminały i to, że nie recenzuję ich często na swoim profilu, to, że nie, recenz- nie recenzuję ich na Kulturalnej Szafie, to dlatego, że po prostu mm, no nie czytam ich aż tak często. Ja lubię je, lubię, mam na przykład fazę, w pewnym momencie miałam fazę taką, że czytałam Katarzynę Bondę, przeczytałam całą serię o Saszy Załuckiej i, i uwielbiam Katarzynę Bondę i na przykład to jest kryminał, kryminał thriller i według mnie Katarzyna Bonda jest świetną autorką, cudowną i teraz czekam na jej kolejną książkę, która wyjdzie niedługo. Dlatego jeszcze na przykład przeczytałam bardzo dużo książek Jo Nesbø, przeczytałam Camillę Läckberg, Um, czytam Alex Kawę, mam na swojej półce Pacjentkę, yy, mam na swojej półce Horsta, mam na swojej półce bardzo dużo Guillermo Musso. Ja po prostu, ja bardzo lubię kryminały, bardzo dużo ich czytam. Jednak nie pokazuję tego tak często na profilu, bo, bo po prostu mój profil jest skierowany bardziej młodzieżowo, erotycznie, romansowo i, i wiem, że po prostu te książki nie mają aż takiego dużego, nie mają aż takiej dużej popularności w, moi, w, moich, w moich widzach, w ludziach, którzy mnie odbierają. I mam w planach robienie więcej filmów pod tytułem Kryminalna szafa. Część pierwsza jest właśnie o Katarzynie Bondzie i kolejne po prostu porobię. Jednak no wiem, że na razie mam taki target, który jest związany z romansami, erotykami, fantastyką, młodzieżówkami. I w związku z tym, no nie często opowiadam o kryminałach, ale mm, mówię o nich na swoim Instagramie, więc jeżeli chcecie, to oczywiście wpadajcie. Niedługo będę czytać y, oczywiście kolejne książki y, Musso i będę czytać Złotą Klatkę od Kamili Läckberg, bo ją kupiłam w końcu. Więc jeżeli oczywiście jesteście ciekawi, no to zapraszam. Jesteś uzależniona od jedzenia słodyczy? Nie. Totalnie nie. Totalnie nie, tak jak wcześniej mówiłam już, ja jestem fit i, i tak szczerze mam zbilansowaną dietę, którą sama sobie ustalam, ale jednak jest zbilansowana i nie jem aż tak dużo słodyczy, nie jestem od nich uzależniona kompletnie nie, bo na przykład kiedy sobie postanowię, że ich nie jem przez dłuższy czas, to po prostu ich nie jem. Więc nie, nie jestem uzależniona od słodyczy, to jest kompletny mit, który w sumie jest związany z moją kreacją w internecie i dlatego możecie tak myśleć, ale kompletnie tak nie jest. Teraz mam milion wiadomości od Słomki, więc przeczytam je tego. Kochasz Słomkę? Tak, kocham cię, Słoma. Jesteś cudowna, dziękuję. Jesteś optymistką. Tak, to prawda, jestem mega optymistką, ja wszędzie widzę dobre strony, a jeżeli nie widzę dobrych stron, to staram się je znaleźć w jakiś sposób lub podejść do sprawy kompletnie inaczej, by znaleźć jakieś właśnie dobre strony, więc kompletnie jestem w stu procentach optymistką. Wolisz narty od snowboardu? Teraz tak, wolę narty od snowboardu, jednak to się zmienia, ponieważ czasem wolę snowboard, czasem wolę narty. Przez od trzynastego roku życia do jakiegoś dwudziestego wolałam snowboard i tylko i wyłącznie cisnęłam snowboard, a później poszłam na studia i przypomnieli mi o tym, że narty też są świetne i tak, teraz kocham narty i, i moim zdaniem narty są o wiele fajniejsze niż snowboard, jednak uwielbiam i snowboard i narty, nie mam czegoś takiego, że, że potrafię wybrać jedno. Snowboard uwielbiam, kiedy jest puch, kiedy jest świeży śnieżek i ja po prostu sobie śmigam, jak, jakbym płynęła przez ten śnieg, więc cudowne uczucie, tak jakbym płynęła na kajcie. A narty uwielbiam, kiedy stok jest zbity, kiedy jest lód, kiedy jest po prostu cudownie taki twardy, że ja mogę zejść nisko na narcie, mogę wbić mocno krawędź, więc uwielbiam i to, i to, ale w różnych sytuacjach. I słuchajcie, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za te założenia na mój temat. Było ich naprawdę dużo, więc yy, mam nadzieję, że na wszystkie odpowiedziałam, bo może któreś pominęłam, więc jeżeli pominęłam, to przepraszam. Um, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich wynurzeń na mój temat, bo mogę Wam popowiadać oczywiście O tym, jak troszkę bardziej odejść od słodyczy, a bardziej jeść coś bardziej zbilansowanego. Mogę trochę Wam popowiadać oczywiście o związkach, o takich kobiecych sprawach, bo już o tym myślałam, czy by nie opowiadać, czy by nie gadać z Wami. Więc jeżeli byście chcieli takie filmy, jeżeli byście chcieli takie pogadankowe bardziej moje, tylko wiecie, że moje, moje myśli są chaotyczne, więc ja też będę troszkę mówić chaotycznie, dużo, dużo gestykulować i też będę rzucać jakieś śmieszne, głupie uwagi. Więc jeżeli jesteście na to gotowi, jeżeli byście chcieli coś takiego, to dajcie mi znać proszę w komentarzu. I, i to by było na tyle. Więc mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję Wam za wszystkie założenia na mój temat i na razie!